Jak ktoś z moich widzów chce małe młódki po rozpłodzie na podkładkę, niech się zgłosi. Będę rozdzielał rozpłód. <coughs> Nie chce mi się już chować na rozpłodzie, dużo tego chodzenia, obrączkowania. Dam im odpocząć, więc będę rozdzielał, więc jak ktoś chce, to są młode, takie poklute, wyszlajmowane na podkładkę i są, są do wzięcia. Telefon pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. Po bardzo dobrych gołębiach rozpłodowych. Po prostu nie chcę męczyć tych, tych gołębi wychowem. Niech służą dłużej. Rozdzielić, niech odpoczną. Nie chcę też ich męczyć chemią, lekami, żeby młode chowały, więc najlepiej rozdzielić i wtedy są zdrowe, fajne młódki. I jesienią będą połączone, ale tak po takiej przerwie, odpoczynku. Wiem, że to dobrze działa na gołębie, więc e, u mnie chowanie lęgu za lęgiem to jest bez sensu. Dla siebie już młode też odkładam i też dla, dla hodowców, a zamówienia jesienne, no to będzie na to czas. A teraz trzeba gołąbkom zrobić przerwę. Loty też nie ma czasu się tym wszystkim zajmować. W lato będzie więcej czasu, to mogę się bawić. Teraz muszę se pracy ograniczyć, więc jak ktoś jest chętny, to takie młodziaki są do wzięcia. Takie, czy większe, czy mniejsze, kwestia dogadania.